To chyba najlepszy deal, jeśli chodzi o wielką trójkę fast foodową, czyli KFC, McDonald's i Burger King. Extra Trio, Grander plus duże frytki za dwie dyszki. Jak macie jakieś inne propozycje w dobrych cenach, to zapraszam do dzielenia się w komentarzu. W oko wpadły mi też takie pepperoni pizza. Nie wiem, czy 19,90 to jest dobry deal, ale spróbowałem. Całość wygląda tak, jak za 20 zł za frytki i Grander to na pewno jest lepszy deal na napchanie się niż ten malutki twister pepperoni. No to nie jest duża porcja. Czy frytki duże w KFC są duże? No to też czekam na waszą opinię. Dla mnie jak zwykle mało słone. Pepperoni pizza. Nastawiałem się, że to będzie jakaś lipa totalna. Jeśli chodzi o wielkość, no to jest lipa, ale jeśli chodzi o smak, to całkiem spoko. Fajny ten sos pomidorowy, fajnie się komponuje z kurczakiem ta kiełbaska pepperoni, tak więc to in plus. Gdyby było większe albo tańsze, to myślę, że to by było godne polecenia. Wam w ogóle te twistery pizza podchodzą, czy nie za bardzo? Jeśli chodzi o Grandera, no to w moim przypadku ciepły, duży, smaczny, takiego jak lubię. Także dla mnie dealem to jest właśnie dwie dychy za Grandera plus frytki. 274 dzień fast foodowej diety, aktualnie minus 21. Zobaczymy, jak pójdzie dalej.